PKM, czyli Poznańska Kolej Metropolitalna. Wszyscy się ze mnie śmieją, ja tak lubię jeździć koleją. Kolej metropolitalna została powołana w 2018 roku. Jest wspólnym przedsięwzięciem samorządu województwa wielkopolskiego, Stowarzyszenia Metropolia Poznań, miasta Poznania, powiatu poznańskiego oraz gmin przyległych do danych linii.
I to byczek jedzie? Byk, no.
Od nowego roku zaczną kursować dodatkowe pociągi, ale na krótszych odcinkach.
Jedzie byczek, jedzie.
Także będzie ich więcej, w godzinach szczytu pojadą co pół godziny. I do takich miejscowości jak Opalenica, Szamotuły, Oborniki Wielkopolskie, Kostrzyn Wielkopolski, Pobiedziska.
No bo jeszcze ma czas do odjazdu, wiesz?
Pociąg PKM 2 ze stacji Opalenica do stacji Poznań Główny wjedzie na tor drugi przy peronie drugim. Pociąg PKM 2 ze stacji Opalenica do stacji Poznań Główny wjedzie na tor drugi przy
Zobacz, czy działają te windy. Świeci? To jeszcze nie działają.
Z koleją metropolitalną bardzo dobrze skomunikowane jest miasto Poznań, gdzie tramwaje, autobusy mają napis w stacji docelowej PKM Poznań Górczyn, PKM Starołęka i tak dalej. Oraz przystosowana jest również do niej komunikacja gminna i to jako całość pięknie działa.
Pojedziemy na główny. Jest poczekalnia wspólna i do pociągów, i do tego, do autobusów. Nie?
Przykładowo dziś wsiadałem na osiedlu Hartowo tramwaj numer 17 z napisem PKM Górczyn i tym tramwajem dojechałem do stacji Górczyn. I mając pekę, sieciówkę, można wsiąść w pociąg i tak jak w naszym przypadku pojechać sobie do stacji Poznań Junikowo, też na pekę. Tutaj taka uwaga do osób po 70, gdzie już z peki nie korzystają, to należy iść po prostu do punktów MPK i uwierzytelnić tą kartę. I jest ona zgodą na podróż po Poznaniu wszystkimi pociągami, to znaczy PKM pociągi, pociągi Kolei Wielkopolskiej, pociągi regionalne. Wszystkiego dobrego z okazji Nowego Roku, dużo zdrowia, szczęścia i spełnienia najskrytszych marzeń. Kamera, narracja, realizacja Ryszard Maj. Poznań, 29 grudnia 2023 rok. Koniec.